Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Roboty budowlane paragrafem pisane. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy tutaj chwilę na temat taki, mianowicie, czy prawo budowlane, czy takie prawo budowlane, jakie jest w Polsce, czy niektórzy mówią, że złe, że źle zrobione, że źle tworzone i tak dalej, to wina prawników. Bo ja czasem często spotykam się z takimi opiniami, że przecież, no jak to? No przecież prawnicy robią prawo budowlane, przecież tam sami prawnicy są, przecież to prawo jest złe, przecież to, co jest zrobione, jest to nowelizacja ostatnia jakaś tam, jaka by nie była, no to ona zawiera w ogóle jakieś tam poważne wady, które będą utrudniać jej stosowanie. Albo ta nowelizacja, która jest tworzona, to ma w ogóle jakieś niejasności, że będziemy mieli do czynienia na przykład z jakimiś pojęciami niedookreślonymi, gdzie później ciężko ich będzie rozszyfrować, prawda? Więc pomyślmy jak to wspólnie, jak do tego tematu podejść. Czy to rzeczywiście jest tylko stereotyp, czy może coś więcej? Bo ja bardzo często takie właśnie tutaj opinie słyszę i takie opinie są mi przeciwstawiane czasem w jakichś moich wystąpieniach, które prowadzę. Po pierwsze, tutaj w mojej ocenie, taki subiektywny tutaj punkt widzenia, bo oczywiście ten mój kanał cały to nie stanowi porady prawnej. Jeżeli tutaj chcecie jakąś poradę, to zwróćcie się do prawnika z pasją, z wiedzą, z określonej dziedziny, z określonego tematu, a na pewno wam pomoże. Natomiast chciałem tutaj, po to ten kanał w ogóle między innymi założyłem, żeby w jakiś sposób poszerzać wiedzę, pokazywać też mój subiektywny punkt widzenia, przede wszystkim żebyście myśleli tutaj wszyscy oglądający na temat prawa budowlanego i stosowania jego w praktyce. No więc zobaczcie, po pierwsze, jak to prawo jest tworzone. No patrzcie, no mamy cały proces legislacyjny i teraz jak obserwujecie może gdzieś w mediach, nie wiem, w sieciach społecznościowych, na YouTube, nie wiem, na LinkedInie, jakichkolwiek sieciach społecznościowych prawników, to zobaczcie, spójrzcie na tych prawników, którzy są specjalistami z tej dziedziny. Jakiejkolwiek, nie tylko tutaj, akurat mówię o przykładzie prawa budowlanego, prawda? Spójrzcie na specjalistów, którzy są w Polsce, mamy super specjalistów, z niektórymi mam okazję działać tutaj pro bono w ramach Komitetu do Spraw Nieruchomości przy Krajowej Izbie Gospodarczej, super spece. Pozdrowienia dla Was. Także spójrzcie, co oni w ogóle tam piszą, co oni tam w ogóle piszą w sieci. Jak na przykład mówią, że to prawo ma wady, że to będą niejasności, że to rzeczywiście będzie problemem w stosowaniu i tak dalej, i tak dalej. A co robi ustawodawca? Ustawodawca po prostu nic z tym nie robi. Ustawodawca to prawo po prostu uchwala. Dlaczego tak jest? No macie w odpowiedzi też w poprzednich moich też odcinkach. To po pierwsze. Po drugie, zobaczcie, też jak jeden tutaj z profesorów prawa, którego gdzieś tam słuchałem, mówił słusznie, tutaj zgadzam się też z jego podejściem. Zobaczcie, że czasem jest tak, że im bardziej tutaj prawo budowlane, czy jakieś w ogóle przepisy są nieostre, tym bardziej przekonać można do tego swojego koalicjanta w rządzie. No bo na przykład łatwo mu powiedzieć, że na przykład no ten przepis w prawie budowlanym, no to będzie można robić, myśleć tak i tak, rzeczywiście będzie można budować to i to bez żadnych dokumentów, no nie? A on mówi, a będzie można, a nie, no to super, no to my to popieramy jako koalicjant, tak? Później się okazuje, że prawnicy interpretują, jeden interpretuje tak, drugi interpretuje inaczej, sądy administracyjne interpretują inaczej i tak dalej, i tak dalej. Także jest to pewien też element takiego dealu politycznego, prawda? To jest tutaj kolejna rzecz, którą chciałem, żebyście sobie przemyśleli też sami, jak wy do tego tematu podchodzicie. No i tutaj kolejną rzeczą, no to rzeczywiście oprócz tego, że jak obserwujecie tych prawników, to później zobaczcie to, co oni też proponują, to, co tam jest w ogóle uchwalane, to czasem to się ma nijak w ogóle do efektu końcowego, tak? Albo na przykład ustawodawca pewne wskazówki i coś tam innego, jakieś uwagi, wskazówki uwzględni, tak nawet jeżeli są one zgłaszane, ale czasem niekoniecznie, bo po prostu czasem to jest stworzone w jakimś celu, tak? W jakimś celu, żeby czasem niestety, żeby się przypodobać wyborcom, bez większego tutaj przemyślenia. I później mamy ten efekt finalny, że patrzymy, kto tam wchodzi w skład tej całej komisji. No na przykład no nie było tam, byli sami prawnicy, którzy na przykład, nie wiem, byli przy ministrze, który tworzył to prawo, a nie było żadnych specjalistów innych, no to rzeczywiście no wina prawników, nie? Czy takie rzeczywiście? No moim zdaniem no niekoniecznie, prawda? Niekoniecznie tak jest tutaj, tak to wygląda w praktyce. Jednak no z takim tutaj stwierdzeniami możemy się spotkać, że złe prawo budowlane to właśnie wina prawników i trzeba by na pewno, no to sami sobie to po prostu przemyślcie i sami sobie to zobaczcie, czy to też tak w waszym stopniu wygląda, czy wy w ogóle macie na to taki pogląd i punkt widzenia. No i też później patrzycie, że no dobra, ale kto to prawo uchwalał, tak? Jakie tam, czy są tam jakieś w ogóle wiedza techniczna była użyta przy tych sformułowaniu tych pojęć i tak dalej, i tak dalej. No tak jak mówiłem, zobaczycie sobie te poprzednie moje odcinki, które to gdzieś nagrywałem tutaj dla Was i o podejściu do tworzenia prawa budowlanego. No ale ja z tym oczywiście tutaj się nie zgadzam, bo uważam, że prawnicy, którzy siedzą w danym temacie, specjalizują się w danym temacie, a nie da się siedzieć w każdym, we wszystkich tutaj, nie da się być na przykład, nie wiem, przynajmniej w mojej ocenie, nie da się być dobrym, nie wiem, no może karnistą i dobrym specem od prawa administracyjnego, prawda, i od prawa nieruchomości. No chyba nie. Tak przynajmniej ja uważam, nie wiem, może są oczywiście, prawda, wyjątki, no zapewne tak mogę się też mylić, to tylko mój punkt widzenia i moje tutaj podejście do tego tematu. Natomiast powiem Wam, że na przykład mam też takie sytuacje, że Ktoś mi mówi, a bo na przykład ten prawnik, no to on tam nie wiedział i tak dalej, no i tak dalej, tylko gdzieś tam skieruje do kogoś, no i super, no i super, no i to jest super podejście. Ten prawnik ma bardzo dobrą zasady etyki radcowskiej, on nie powinien zajmować się sprawą, w której nie ma doświadczenia i wtedy ewentualnie przekieruje do kogoś, kto posiada z tego tematu lepszą wiedzę od niego, tak? Lepszą wiedzę od niego i wie, że ta osoba mu pomoże, tak? To ja mówię, o to super, tak? No to ja chwalę takiego prawnika, tak? Który umie powiedzieć, nie, ja nie wiem. Ja nie wiem, ktoś pomoże bardziej. Albo na przykład też takie podejście lubię i zawsze sam go stosuję, że ktoś mnie czasem o coś tam pyta, a ja na przykład nie wiem, to nie owijam w bawełnę piąte przez dziesiąte, że ja nie wiem, tylko mówię, nie wiem, mogę sprawdzić. Nie wiem, postaram się sprawdzić, doszukać, poczytać, zobaczyć, jakie mogą być pola do interpretacji, zobaczyć, jak to wszystko może wyglądać. Jeżeli nie wiem, to po prostu szczerze i bez ogródek mówię, że nie wiem, a nie owijam w bawełnę i lawiruję, że i coś tam wymyślę, to później by mnie chyba sumienie zjadło i gryzło przez 2 lata, tak? Albo lepiej, tak? Także no same to jest, sami widzicie, jakie to może być różne podejście do takich tematów. Natomiast ja się na przykład denerwuję, jeżeli słyszę takie podejście, że no przecież no sami to prawo tworzycie, no przecież tam tylko prawnicy i prawo budowlane to tylko wina prawników. No tak jak mówię, no wystarczy spojrzeć i poczytać jeżeli chodzi w toku procesu, czy później też, jak to prawo wchodzi w życie, na przykład prawo budowlane, jakieś nowelizacje poszczególne, to wystarczy poczytać specjalistów z tego tematu, co oni tam piszą. Co oni tam piszą i jak to rzeczywiście wygląda, to sami powiecie, czy to rzeczy, i nawet jak jest zgłaszane, bo jakieś tam uwagi, nie wszystkie zostały uwzględnione, prawda, i nawet przez nich, przez kogoś tam innego, na to zwracano uwagę w procesie ustawodawczym, a ustawodawca z tym nic nie zrobił, no to nie ma się co dziwić, prawda? Nie ma się co dziwić, no natomiast no to moim zdaniem taki tutaj troszeczkę stereotyp, prawda, bo ten cały proces legislacyjny jest skomplikowany, natomiast no nadal uważam i ciągle to powtarzam jak mantrę, że w Polsce brakuje poważnego podejścia do ustawy Prawo budowlane, systemowego podejścia do ustawy Prawo budowlane i aktów pokrewnych, które by pewnie raz na zawsze zmieniło to, że przynajmniej podejście systemowe spowodowałoby to, że byłoby ono bardziej stabilne, tak bardziej jasne, bo zawsze można coś doprecyzować. Oczywiście same też szczegóły nie iście same w szczegóły i zmierzanie do samych szczegółów też niczego nie rozwiążą, bo przypadków i pomysłów inwestorów jest w naszym kraju wiele. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w miarę tutaj możliwości swoich. Na pewno coś będę dla Was wrzucał na kanale. Zachęcam do subskrybowania mojego tutaj kanału, jeżeli lubicie mnie oglądać. Cieszę się, że coraz więcej osób subskrybuje kanał, że oglądacie. To jest też dla mnie jakaś tam motywacja, żeby coś dla Was tutaj fajnego wrzucać. Na pewno będą kolejne odcinki, tego możecie być pewni, bo mam tutaj sporo pomysłów w głowie, żeby coś fajnego dla Was przygotować. Trzymajcie się. Dzięki za obejrzenie na luzie jeszcze raz tego odcinka. Wszystkiego dobrego dla Was i do usłyszenia w kolejnym odcinku Roboty budowlane paragrafem pisane. Trzymajcie się, cześć!